Hej kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu, 2 maja. My właśnie stoimy pod jakimś sklepem budowlanym, bo mąż potrzebuje na budowę, bo będą dzisiaj kończyć już tak prąd u nas na budowie. I zobaczcie, co tu jest. Tu są takie sypane, wiecie, można takie zrobić sypane tarasy, robią też z tego takie podesty, też parapety widziałam z tego wysypane. Nie wiem, czy to widać, ale na pewno wiecie, o co chodzi i nieraz to widzieliście. I powiem wam szczerze, że tak grubo się zastanowiłam nad tym, czy sobie czegoś takiego nie zrobić przed domem. Tylko jeżeli macie coś takiego, mamuśki, czy tam nie mamuśki przed domem, ten sypany taki taras na przykład, albo w ogóle, wiecie, podjazd do domu, to dajcie znać, jak to się sprawdza, czy to się na przykład nie wykrusza, nie wypłukuje, bo taki, wiecie, w graficie na przykład szaro, taki brudny, z brudnym takim, z jasnym szarym albo z takim brudną bielą, by nam fajnie też pasował do domu.
Mama, nie damy już.
No albo kupimy jakąś super kostkę, no zobaczymy. Ale podoba mi się to nawet, powiem wam, tu w tym zestawieniu takich szarości. Myślę, żeby się to fajnie sprawdzało, nie rosłoby też trawsko, jak wiecie, między kostką się tak zdarza. Dobra, nasz tata wraca. Odezwę się do was później. Zakochana w dadim. Ten smoczek jest brudny, tam ma ten na różowej zapis.
Co ty tak czarujesz?
Antoś, hejka.
Hejka.
Pokażę wam, co kupiłam, bo tata czeka na gips. Kupiłam te pieluszki. Laurka mi się znowu strasznie odparza. I nie wiem, i bardzo brzydkie kubki robi od dłuższego czasu. I nie wiem, czy to jest wina pieluch. To znaczy nie pieluch, czy to nie jest wina mleka, czy ząbków. No ale stwierdziłam, że jej kupię takie naturalne, oddychające pieluszki. Chociaż ja pieluchomajtki to i z Biedronki, chociaż z Biedronki są trochę wąskie. I z Lidla i tak dalej lubię. A tak to kupiłam jeszcze mleko, wymieniam jej na hipa jednak, bo wiem, że przy Antosiu dobrze się sprawdził. No i sprawdzimy, czy to to mleko, czy nie, a jak to obojętne jest, czy to mleko, no to wrócimy do tamtego, które mieliśmy.
Papa,
Zobaczymy. No i jeszcze kupiłam chusteczki i takie pierdółki. Misiaczek.
a teraz lecimy do babci Grażynki.
Wiecie, w ogóle coś się dzieje tu, w okolicach obozu, bo są drogi pozamykane.
Mama, teraz lecimy do babci Grażynki.
Jedziemy na budowę.
A jak pojedziemy budować na...
Nie.
Chyba nie nagram dzisiaj tego vloga z budowy, bo Bo nie wiem. Bo Lusia nie zasnęła, myślałam, że zaśnie, to Antoś by sobie ten, no ale co ja z nią zrobię? Ale jesteśmy pod naszym domem. Proszę bardzo. Nie no, serio, skasowałam sobie tego vloga, no i co ja zrobię? Tam u góry będzie nasza sypialnia. Tu będzie salon na dole. Jeju, nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać. O, widzicie, jaka jęczy buła? Jęci bułę. Zrobimy mleczko u babci. Tylko ja nie wiem, czy mamy jakąś butelkę tam, ale chyba coś mamy.
Mamo, wyciągłem piłkę moją czapką.
Najwyżej z niej kapka sobie. No to super. Czapką? No to ekstra. Także no, nie wiem, mąż się śpieszy, bo kurde ten autofokus. Bo musi... No znowu mi się to włączyło, no to jest przecież jakiś hit. Bo musi jechać na hurtownię jeszcze, bo nie wie co kupić tak naprawdę i musi sobie sprawdzić i będzie się jeszcze wracał na inną hurtownię. No i nie nagram wam dzisiaj tego chyba. Chyba że mi się później uda. Bo oni będą praktycznie cały dzień tutaj na budowie, ale wątpię, że mi się uda to nagrać. Bo potem jak będą robić, to im nie będę też chciała przeszkadzać tu. No, ale piękny będziemy mieć dom. Naprawdę piękny. Wybrałam sobie już kanapę, nie wiem, czy wam o tym mówiłam. Wybraliśmy kanapę, będzie trzyosobowa, dwuosobowa i jeden fotel. Chyba wstępnie, tak? Bo naprawdę to fajnie wygląda. I tylko zastanawiamy się nad kolorem, bo przepięknie wyglądają te meble w pudrowym takim różu, tak, nie, takim brudnym różu wręcz. I bardzo ładnie też w takim błękicie albo turkusie wyglądają. Ten fotel był w takim błękicie zrobiony, a będziemy mieć jasne podłogi i nie wiadomo już czy bielone. Podoba mi się dwa. Będzie dębowa podłoga i będzie albo dąb leśny beżowy właśnie, taki trochę naturalny, ale taki jaśniutki, albo będzie dąb leśny jasno-szary. Ale na wizualizacji, jak zrobiłam sobie w domu, bo można wejść sobie do takiego room view i sobie to sprawdzić i to bardziej mi się podobało na wizualizacji ten jasno-szary. Ale w sklepie, nie wiem czy on był, ale ze wszystkich kolorów, które były powystawiane, wiecie, na żywo już, to bardziej mi się podobał ten beżowy. Także no zobaczymy. A kanapy, no bardzo ładne, bardzo mi się podobają, takie stylowe trochę, takie stylizowane, takie będą trochę takim przełamaniem w domu, taki trochę inny styl, ale mi się podoba takie łączenie. No i mega mi się podoba. Tylko nie wiem właśnie, czy się zdecydować na trójkę dużą, na trójkę kanapę i dwa fotele, czy na trójkę, dwójkę i fotel. I chyba tak, trójkę, dwójkę i fotel, bo sobie je tak ustawimy po bokach. Ale super to będzie wyglądać, nie mogę się już doczekać.
I chyba na pewno zdecydujemy się na te kanapy. Jeżeli to będzie tak naprawdę w tym najbliższym czasie, czyli czytaj pół roku gdzieś. No, ja mam nadzieję, że w przyszłym roku o tej porze już będziemy mieszkać w domu. Mój mąż też ma taką nadzieję, ale przez to, że często nasze plany, zwłaszcza związane z budową, bo już mieliśmy mieszkać dawno, no ale pół roku, półtorej roku co byliśmy w Norwegii, no to nic się nie działo. No i przez to też tak trochę te plany się pozmieniały i tak naprawdę wszystko, co zaplanowaliśmy sobie, wzięło w łeb. No to... Antoś, co to za nerwy tam? Widzicie, co mu się tam dzieje? Co się dzieje?
Nic.
No. No i tak. Laurka już jest bardzo zmęczona, ale bardzo źle mi śpi też coś. Wieje strasznie. Zobaczcie, jak wieje. Tutaj jest po prostu taki wygwizdów. Musimy ogarnąć jakoś ten temat, żeby się tu jakoś drzewami czy czymś stłumić to. Najlepiej, żeby się domy wybudowały. To by tak stłumiły ten wiatr. Bo tak to jesteśmy tu na takim otwartej przestrzeni i szok, jak wieje. To jest wietrznie strasznie. Nie ma nas kto ochronić przed tym wiatrem. Dzieciaki coraz bardziej łobuzują, więc tato, wracaj.
Wszystkie ma ciały.
Co, idziesz do Bazylka? Bazylek jest chory. Już jest stary. No, nasz piesek jest chory. 13 lat ma już, nawet 14. Już nawet nie je nic. Rodzice byli po jakieś witaminy, zapytać się lekarza co, czy go szczepić w ogóle i tak dalej, ale już trzeba mu dać spokój. No, ale pewnie dziś albo jutro. Smutne. Ojeju, ale ty, Luśka, nie biegaj, ty się naucz chodzić. <laughs> Najpierw.
No idź ładnie, sama.
Chodź.
Sama idź.
Ona się jeszcze przewraca.
No idź sama.
Chodź do mamy.
Idź. No idź ładnie do mamy, idź.
Jakby nie była taka sprytana. Chodź.
Na nóżkach, na nóżkach, hop.
Chodź. Jest chwila samotności dla matki. Cały czas staram się przełożyć te włosy, bo zawsze, od zawsze miałam grzywkę na lewą stronę. Tak.
Tak miałam włosy. Tak, zresztą widzieliście, że zawsze tak. Ale moje włosy uparcie dążą do tego, żeby no, być po tej stronie, więc staram się tego nauczyć. Chociaż no nie lubię się na tą stronę, no nie wiem czemu, po prostu już takie przyzwyczajenie. Przyjechałam pod Intermarché, idę do Brico, też tu jest Marché. Chcę zobaczyć, czy jest piasek do piaskownicy, bym worek taki, worek, wystarczy worek dzieciom kupiła. No i idę kupić kiełbaskę, mam kupić na grilla, mam kupić bułeczki, chlebuś, powtarzam sobie, drożdże, 2 cukry waniliowe dla babci i chyba tyle. No i idę zobaczyć, co to tam jest. Brudna z kawy, bo oblałam się kawą. To sobie spodnie ubrudziło. Ale trudno. Dobra, idę, nie przedłużam. I może zatrzymam się na chwilę na budowie, ale nie będę nagrywać teraz, bo tam teść z mężem robią z prądem, więc nie będę ich tam wkurzać dodatkowo nagrywając, także kiedy indziej wam po prostu nagram tego vloga z budowy. Bardzo chciałam wam go opublikować, ale jechaliśmy do tego Ustronia. No i skasowałam tego vloga, po prostu go skasowałam, bo tak sobie pomyślałam, ja go mam chyba zrzuconego. A mąż mówi, a to usuń, fajnie też coś w tym Ustroniu ponagrywać, telefonem będziesz się irytować, a nagrywając, a no i potem zrzucić to muszę przez Bluetootha, bo nie wiem czemu, ale nie czyta mi telefonu na kablu komputer, no i tak dalej. Dobra, idę, nie przedłużam, bo na mnie czekają, mama siedzi z dzieciakami, no, a ja nie przyjechałam po to, żeby siedzieć pod domem. No ale teść też się spóźnił, bo w 3:30 mąż był u rodziców, przyjechał, zjadł sobie zupę i nie było go jeszcze, także trochę dłużej im zejdzie niż się spodziewaliśmy. Dobra, lecę.
Ale ja lubię babcię.
Ej, B! Laura B!
Gdzie? Gdzie ciepłe?
No i tak. Niestety żywot naszego pieska się skończył. Miał 13 albo 14 lat. Nie pamiętam dokładnie. Ale tata z mamą jeszcze byli dzisiaj u weterynarza i dali mu 3 zastrzyki, takie witaminowe. Lekarz powiedział, że jak ma żyć, to będzie po prostu po tym.
I miał jeszcze zastrzyki na niedzielę. No ale niestety dzisiaj już, ale przeczuwałam to, bo jak go zobaczyłam, on tylko leżał, oddychał. Nic nie jadł, nic nie pił. Sami żeśmy go napoili. Ja raz, potem tata. Myślałam, że ktoś idzie i wszystko zwrócił. Wszystko zwracał, wodę zwracał, jedzenie zwracał i później zwrócił wszystko z krwią. Co? Możesz! Antoś chce wieczorem, Antoś jeszcze nic nie wie. No i nie ma go już. Ciu. Mieszka. Nie ma. Koniec Bazyla dzisiaj. Taka majówka. Poszłam z dziećmi na plac zabaw. Byliśmy na placu zabaw, a jak przyszłam, to już go nie było. I pozostała tylko wielka, no niewielka, ale kałuża wody z krwią. Ewidentnie miał pewnie raka albo coś w tym stylu. Ale powiem wam, że gdyby miał skończyć się, nie wiem, jutro czy pojutrze, to dobrze, że stało się to dzisiaj, bo już się męczył, nic nie pił, nie jadł. No, cio, tu lalunia, proszę bardzo, sobie siedzi, odpoczywasz. Zrobiła dzisiaj parę kroczków sama po placu zabaw. No i tak. Także taki niewesoły dzień. Ja o niczym nie wiedziałam, że on się tak czuje. Dzisiaj się dowiedziałam. Ale go jeszcze widziałam po prostu. No i powiem wam, że nie spędzałam z nim jakoś czasu, nie byłam związana z tym zwierzęciem. No ale jednak był tu tyle lat, to przykre. Jest godzina, już wczoraj rodzice go wypuścili, to leżał pod drzewami, poszedł sobie na ogród tam, ale pobiegał i leżał cały czas. Rodzice go dosłownie przynieśli ze sobą. No ale dobra, skończmy ten temat. Jest godzina już, no 8 dochodzi, za 10. Męża jeszcze nie ma, nie przyjechali jeszcze z budowy, kończą tam, gipsowali ostatnie, grill już się robi, także zjemy grilla i pojedziemy sobie do domu. Co? Nagrywałam grilla, a tata się drze. Nie można nagrywać mojego grilla.
Tańczył. Cwaniak. Cio? Tu jesteś, tak. Jesteś. Jedziemy? Wjeżdża z nią. Aha, chrupeczka może chce. Kupiłam jej takie chrupki, już je miałam. Od 7 miesiąca one są. One są bio. I mamy smak marchewka, jabłko, a było jeszcze jabłko, truskawka. One są w kształcie kaczuszek, proszę. No. Tak, a tu jest kwa, kwa, kaczuszka. Kupiłam je w Rossmannie, bardzo fajne. I powiem wam, że mega są te pieluszki z Rossmanna, takie mięciutkie. Zobaczymy, jak się będą sprawdzać. No, co? Co, myszeczka? Słodziaczku ty mój. Oj, ty nie jesz tych chrupków, ty sobie już tu chomikujesz. Chcesz? Nie chcesz? To masz smoka. Myszko. Jedziemy się przejechać? Kochani, chciałam zakończyć wczorajszego vloga, bo totalnie sobie o tym zapomniałam. Także subskrybujcie kanał, bądźcie na bieżąco i do usłyszenia w następnym vlogu, za którego zabieram się chyba teraz albo jutro, nie wiem.